Jeśli chcesz czuć się lepiej i zdrowiej, nie zapominaj o ćwiczeniu każdego dnia, nie zapominaj o spędzaniu czasu w naturze i pamiętaj, że właśnie bardzo często nawet takie 20 minut spaceru, 20 minut takiego truchtu będzie wystarczające, tylko po prostu żebyś starał się robić to każdego dnia. I na początku możesz czuć dyskomfort, że trzeba się zmienić, że tak jakby trzeba wprowadzić te nawyki, ale już dosłownie po kilku dniach na przykład będziesz czuł, że jesteś stworzony do chodzenia, do biegania. Potem właśnie bardzo często biegając czy chodząc, możesz również właśnie zaczynać chodzić z ludźmi, ze swoimi bliskimi, przyjaciółmi, albo po prostu właśnie szukać przyjaciół w jakichś parkach czy coś, zawsze też jest taka opcja. I serio, również nie zapominaj o zdrowej diecie, jest bardzo ona ważna, abyś po prostu zdrowo wyglądał i przy okazji wtedy będziesz miał lepsze rezultaty w chodzeniu, bieganiu. Również chodzenie na siłownię może ci przynieść wiele korzyści, nie dość, że dla twojego zdrowia, to również możesz tam poznać wiele fajnych ludzi i też nie musisz chodzić, wiadomo, tam po 2-3 godziny dziennie, nawet te 20 minut czasem wystarczy, żeby cokolwiek po prostu rozruszać swoje ciało i to każdego dnia staraj się robić. I pamiętaj, że systematyka jest bardzo ważna i bardzo często właśnie te 20 minut dziennie da ci po prostu w tygodniu półtorej ponad godziny, a na przykład takie siadanie na przykład na półtorej godziny raz w tygodniu może być nieefektywne dla ciebie, więc serio, staraj się być systematyczny bardziej niż po prostu raz na jakiś czas coś zacząć robić i serio, bądź bardzo systematyczny, a również twoje rezultaty będą przychodziły z czasem, więc bądź cierpliwy, ciężko pracujący i wszystko będzie dobrze i nie zapominaj o tym spędzanie czasu w naturze, aby być bardziej kreatywniejszym i oczywiście zdrowszym. Ja dziękuję za wysłuchanie, cześć.